Siemaneczko, z tej strony Jas i to jest kolejny odcinek z Minecraft Mechanizmu. Dzisiaj zajmiemy się obroną domku, czyli strzelnica. Mniej więcej tak się będzie odcinek nazywał. No, albo inaczej, to czekajcie, sobie tak pomyślę pomiędzy tym, jak będę montował. No i tu jest nasz prosty mechanizm, tylko blok redstone sobie włożę. I na przykład w nocy włączamy. Nie to. W nocy włączamy, sorry, to ma być jeden. Bo to nie będzie działało. I strzały sypią. No, więc widzicie, ja sobie tu stanę. No i sypią. Przejdziemy do budowy. No, zaraz ją zaczniemy. Ja sobie tu pozbieram, nie będę chodził, szukał, leję. Teraz najważniejszy blok redstone'u. No, i to będzie Minecraft. Nie wiem, jak to się będzie nazywało. Kładziemy jak zwykle nasz super niezawodny lub zegar. Źle będzie. Ciul tam się to inaczej zrobi. To jest na różny teren, więc ja sobie to zrobię cyk, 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 cyk. No. Nie trzeba jakoś kombinować. Tylko ja sobie pozwólcie, to zrobię w ten sposób, bo tu mi się... Jezu, miałem to wziąć. Cyk, cyk, cyk. No i wystarczy, że damy strzały i jest git. No, to działa. Więc w tym odcinku to było na tyle. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie. Nie zapomnijcie zostawić miłego komentarza i zostawić łapki w górę. Dzięki!